Co dla ciebie? Coś na ciepło, na zimno? Kofeina, procenty?
Procenty brzmią dobrze. Wezmę kalawerę. Daruję sobie espresso. Wolę spanki manki. Wolę coś na szybko. Tiancza będzie git.
Uwaga, ogłoszenie! To jest kurwa napad! Ty, cwaniura przy ladzie, mordę w kubeł i ręce do góry, żebym widział nadgarstki! A reszta siedzi i nawet nie mruga! Ja mam słabe nerwy! Byle powód i palec na spuście mi się trzęsie jak pojebią.
Portfele na stół i słuchaj!
Lubisz dźwięk swojego głosu, co?
Czy ja się wyrażam nieprecyzyjnie? Czy wzmacniacz słuchowy ci się zjebał? Dasz reszcie przykład. Wyciągaj portfel. Powoli.
Okej, spokojnie. Bierzcie gotówkę, to więcej niż zbierzecie od wszystkich gości razem wziętych.
I to ja rozumiem. Niech będzie, że tyle wystarczy. Ma się ten gest. Zwijamy się!
Tyle lat spokoju i nagle coś takiego. Chłopaki z Sixth Street przysnęli, czy co? Szczęście, że cię tu przywiało. Częstuj się, na koszt firmy.
Jakim cudem jeszcze żyjesz?
Co kurwa? Znowu jakieś żarciki?
Nie umiesz właściwie ocenić przeciwnika, co? Spotkałem paru takich jak ty. Wszyscy gryzą piach. Nie ocenili mnie właściwie.
Blefujesz. Nie nabierzesz mnie.
Zadawałem się z Maelstromem i Arasaką. Myślisz, że dasz radę mnie choćby drasnąć? Załatwię cię, zanim pociągniesz za spust. Rozumiesz?
Kurwa. Wynosimy się!
<laughs> Wysyłacie sprzeczne sygnały. Jak mam grzebać po kieszeniach z rękami w górze? Albo widzisz nadgarstki, albo szukam forsy. Nie można mieć wszystkiego.
Myślisz, że jak zasuniesz słabym żartem, to ci odpuszczę? Że się pośmiejemy i pójdziemy do domu? Portfel! Już! Zdychaj, gnoju!
Tyle lat prowadzę ten lokal i jeszcze nigdy wszyscy są martwi. Warto było zaoszczędzić parę eurodolców? Wynoś się! Wynoś!